Hej, z tej strony Pestka i znowu gramy z Wiatrowym w Overwatcha. Proszę się przywitać.
Cześć.
<laughs> Może być. Czekaj, tylko cię troszeczkę podgłośnię na Discordzie, bo ostatnio cię na filmie było słychać lekko cichszawo, teraz będzie dobrze.
Dobra.
Dobra, to tajemniczy jak zwykle.
Tak.
Potyczka. Dzisiaj się postaramy zrobić dwa mecze zamiast jednego na filmie. Jak to wyjdzie, zobaczymy. <clears throat> Ja ostatnio Widow cisnę.
Jeden strzał, jeden trup.
Znaczy staram się. <laughs> To jest bardzo ważny dodatek. Myślisz, że są agresywni? A nikogo nie ma.
No właśnie.
No, dawaj tą kotwiczkę. Mówię, ta kotwiczka u niej jest tak powolna. 12 sekund cooldownu na takie coś to naprawdę sporo. No leading to nie bardzo mi idzie.
Nikogo nikt nie gra.
O!
O.
<laughs>
Nie lubi mnie najwyraźniej Overwatch. W samym momencie, w którym to powiedziałem, się zrobił mecz.
Witaj w Blizzard.
Tak.
Sadgę. O, Fara.
Sadże. Kogo masz?
Fara.
Też mam farę.
<laughs>
Zobaczymy, kto jest lepszą farą.
Pamiętajcie, czego was uczyli, a wyjdziemy z tego cało. Pozdrowienia.
Pozdrowienia.
Opuścić teren.
Ja się postaram ich zrzucić stamtąd. O, Monkę jest.
Cofnąć się!
Proszę. O nie, Bastion. Może być niebezpiecznie. Jezu.
O Jezu.
I Monkę. Znaczy, i Monkę, i właśnie.
Czarny.
Cofnąć się!
Nie wiem, jak go lepiej po prostu opisać.
Ech. Pięściarz. Nie wiem.
O, no.
Na prawo mamy Divę i Genjiego. I Bastion dalej żyje.
Odsuńcie się!
O, to może być ciężkie. Patrząc na to, że mam 22 HP. Uuu, <laughs> czy ty się sam zabiłeś?
Nie, żołnierz mnie zabił.
Zawsze dopadam swoją ofiarę.
Ja zabiłem jego, także.
Aha, z granata mnie zabił. Okej, wszystko jasne.
No, z rakietki. Oj, coś nam...
Jestem wieprzem.
Trafiłem dwa razy Bastiona, ale mam 6 HP. To też jest kolejny minus. I mamy Reapera na obok statuły tej takiej.
Jestem już.
Ja się muszę cofać, bo mam tak mało życia. Gdzie tu jest apteczka? Tu w ogóle jest jakaś apteczka? Jest, ale mała niestety.
Układy naprawione.
Wieprze na punkcie.
O, Zenyatta po prawej. A to nasz wieprzu. To ty jesteś wieprzu.
Ale nie, wrogi też jest.
O kurde!
Właśnie go siekałem.
<laughs> Nie zauważyłem go. Prawie miałem ulta. O Jezus Maria, ja sam jestem teraz pięściarzem.
A, bo on ma kulkę. Myślałem, czemu on tak cały czas się leczy.
Oj, niedobrze. Oni są wszyscy u nas. I została tylko Mei.
Wieprzu ma ulta. Jestem łaską.
Nie, nie potrafię nim grać.
Team.
Pięściarzem.
Aha.
O, teraz mam Divę. A nie zdążę już. Zenyatta nam bije Sombrę. Dobra, po Divie.
Plecy. A, okej, nieważne, nie ma pleców.
No i po mnie.
Żyj.
Kurde, ten jej pistolecik nie jest taki zły. O, <laughs> on mnie prawie złapał. O, zabiłem. Jest druga Mei na boku. Pa, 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 pa. I jest jeszcze jedna osoba tutaj.
I w gotowości.
O, no tak się nie robi.
A! D.Va zultowała na mnie. I kluczem mnie zabiła. Myślała, że ktoś więcej będzie, ale <laughs> za bardzo.
No i zginąłem.
O, mamy Bastiona w ogóle. O, jestem tu.
Dobić ją, kurde, nie. No, prawie dobiłem Mei.
Żniwiarzem jestem.
Mają dużo tanków, dużo za dużo. Przydałby się ult Divy teraz.
Będę bronić niewinnych.
Ale niestety nie żyje. Kogo masz?
Żniwiarza.
O, Reaper może być. Edgy boy. O kurde, Mei, nie widziałem jej.
Odsuńcie się.
I jest Bastion chyba. Czy co we mnie strzelało? Nawet nie wiem. Nie, to chomik. Mają chomika, Divę, tego. Nie Reapera, tylko grubego i... Nie wiem kogo.
Po sombrze.
Ja jestem nieśmiertelnym healerem. Nie wiem, czy tędy można przejść, pójdę normalnie. O Jezu, oni wszyscy tam umierają.
Ała!
Aha, odbiła się.
Ale Hog mnie posiekał.
Kurde! Nie jest dobrze.
Jestem Reinhardtem w końcu.
No kurde, jak mnie ta Mei wnerwia. Ona jest tak tankowna. Ale nie potrafi celować w głowę.
Mają dwóch chomików.
Chomików dwóch, ja mam teraz mąkę. Ale że oni już tutaj są? No, chomików dwóch.
Uciekaj, Hog ultuje na plecach.
O. Zaraz będę miał tarczę.
Okej, chomik jeden leży, widzę go zabiłeś. Na plecach masz jeden.
Ach, wiem, uciekałem właśnie. Oj, Hog tam jest.
No.
Idzie bokiem chyba. Nie, idzie tędy. O, dziękuję bardzo.
Trochę useless, ale no.
A, zawsze coś, nie? Nie idę się tam do nich wbijać. Nie sam.
O, na plecach jest Mei.
Gdzie? Ała, tu jest jeszcze Reaper.
Ucieka.
Uciekam stąd, mam mało życia.
Dwóch chyba, a nie.
A tutaj!
Dwie przyjdzie. I na górze jest Reaper.
Zaraz pomogę z tarczą. Oj, nie.
Po Reaperze.
Nie jest dobrze.
Ogarnąłem sobie już apteczkę. O, nie jest dobrze. No nie, no. Naprawdę. Jezu, ich tu jest za dużo. Sorry, że nie pomogłem.
Spoko, i tak niepotrzebnie tam poszedłem.
A, jest źle.
O, jestem bastionem. No ja coś chyba nie za bardzo pomogę w tym przypadku.
Ja już nie żyję. Nie no, może być. W obronie może być. Bez tego Hoga możesz łatwo załatwić, jeśli cię nie podejdzie.
Nie wolno rezygnować z walki o coś, w co się wierzy.
No ja mam Anę, miłą babcię w sensie. O Jezu.
Dlaczego nikt nie zabił tego pięściarza? No.
On tu w ogóle jest? Zabiłem.
No, cały czas. No ale teraz już zabił mnie, byłem bastionem.
No ja dopiero co się odrodziłem, także średniawo mogłem coś zrobić, nie?
To już jestem ziemniaczek.
Brygita ledwo żyje. Żyjcie, żyjcie, kurde! Ej, to ona nie zginęła w końcu? Aha. Ja byłem pewien, że Brygita już nie żyła. Nie pozwolę! Dobra, po Brygicie.
Nieprawda? A nie, jednak tak.
Uuu.
God damn.
Ktoś jest na dole. Tylko nie wiem kto. Się trochę boję tu zejść. <laughs> Że powiedziawszy. Junker, czy ty wiesz, co ty robisz? Od pleców nam idzie.
Plecy.
No.
Właśnie widzę. No i po chomiku.
Już po nim. <laughs> Drugi.
Jezu, miałem tam naładowany BM.
Kolejny. Znowu chomik. O, D.Va na ładunku. Prawie po dipie.
Zarya na plecach.
Teraz jeszcze mąkę. Uuu.
Co tam jeszcze jest?
Zarya.
Ała, no nie! Junker na górze na takim tym.
Na plecach Zarya cały czas.
Wygraliśmy. <laughs> Ja też.
Nie wierzę. Jak?
Nie wiem, ale było podobało mi się.
O.
Uuu! Co żeś zrobił?
Nie mam pojęcia.
Aha.
<laughs>
A bo ty ją dobiłeś. A później jeszcze w niego strzelałem. <laughs> Nice, very.
Jeden. Nie. O, dobra.
Dobra. To co, kolejny.
No.
Dobra, razem z ekipą. I tajemniczy. Dobra, niech to się szuka, ja zobaczę
Witaj w Rialto.
jak tam z nagrywaniem, ile już to czasu trwa. 13 minut. To po dwóch grach będzie tak mniej więcej pół godziny. To może być.
Jeden strzał, jeden trup.
One shot, one kill, the imminent threat.
Witam.
Genji jest cwelem.
No właśnie widzę. Ale coś nie idzie mu celowanie. Aha, i teraz się przy... Okej, bijemy go.
Je ne veux plus te lâcher.
Uuu, nice. Pokazałeś mu, kto tu jest lepszym tym gengu.
No, jasne. Absolutnie go zniszczyłem.
<laughs> On miał chyba duży ping.
W ogóle nie użył emotki i nie mógł nic zrobić.
Aha.
Zwłaszcza, że okoliczności są przyjemniejsze.
O, jestem Junkratem.
Junker?
Jeśli wszyscy zrobią, co do nich należy, zwyciężymy.
Ej, gdzie tutaj można dobry teleport postawić?
Patrz, gdzie jestem.
Ja w sumie nie... Co? Gdzie?
<laughs> Niechcący nawet tu weszłem.
<laughs> Wow. Ta mina.
Teleporter aktywny. Możemy szybko dotrzeć na miejsce.
O kurde, Widow. O, idealnie, mają mąkę. On się troszeczkę naładuje.
A, wieżyczki gdzieś są.
Wieżyczka rozstawiona.
No, na górze.
W rogach są wieżyczki.
Ech.
No oni też mieli...
<laughs> Kogoś zabiłem uciekając. <laughs>
A niedobrze. Chociaż nie jest 2 na 2, 2 na 1, 3 na 1, 2 na 1, 1 na 1, 0 na 1, 2 na 1, 3 na 1.
Ha, po małpie.
Nie będę się teleportował, zużyję sobie to na później.
I po farze.
Ta window jest niemiła.
Słyszałem Genjiego, nie wiem, czy to nasz, czy ich. Aha, to był ich.
To był ich. <laughs> Uuu, słyszałem ten strzał, nie podobało mi się to.
Uważaj.
Gdzie on jest?
XD nie żyje. <laughs>
Chyba znowu mają Genjiego.
Mają Hanzo, więc uważaj też.
O kurde, niedobrze. Ich z daleka tłukę tą strzelbą. <laughs> Chyba im D.Va umarła. Uwaga na minę.
Uwaga na plecy, Genji idzie.
Widzę.
Od boku.
Dwóch Genji chyba. <laughs> Nawet. Oj, dostałem. Oj, nie jest dobrze, chłopaki. Ej, wieżyczka, wieżyczka, wieżyczka. Po wieżyczce. Zaraz ci pomogę z tym, tylko muszę się udleczyć, bo mam 50 HP.
Zaraz mnie zabije.
Gdzie ta D.Va?
Uciekła za róg.
Nie zdążę uciec. Zdążyłem. Za dużo ich.
A ja potrzebowałem heala. I dostałem heala.
Tam gdzieś jest wieżyczka.
Właśnie widziałem.
O, muszę uciekać.
Ała, Torbjorn właśnie mnie zabił. A miałem taką dobrą postać.
Muszę uciekać, bo nie mam absolutnie zdrowia.
No i on mnie zdjął. O, Hampter jest tam.
Ała. Ta wieżyczka tłucze naprawdę. No i jeszcze Gonzo mnie od pleców zrobił. Ale próbował. Tak na chama, na siłę próbował mnie w głowę strzelić.
A ja ich denerwowałem strasznie.
Nie, biegnę, idę. Mam pomysł, który najpewniej nie zadziała.
Jestem Baptistem.
Ja też, ale za nami jest Sombra, która Ukendor robi.
Ona właśnie cały czas tak robi. Hanzo na plecach.
Niedobrze. Gdzie... Co? Gdzie ten smok był?
Na plecach.
Ja się zacząłem rozglądać, <laughs> typo we mnie strzela, ja nie wiem, gdzie ten smok jest.
Ała, no ta sombra frajerska.
No mówię, ta sombra jest okropna. Orisa może byś tarczę rzuciła.
Jakim cudem ona w ogóle trafia? Nie wiem.
To jest nasza. Dobrze wiedzieć. O nie, Mei, idź stąd. Oj, znowu ona. Ona ma prawie ulta. Jak mnie zabiła, to już pewnie go ma. Tak, Sombra ma ulta.
Nie ma umierania na mojej warcie.
Oj, jest blisko. Oj, jest niedobrze.
Pierwsza runda.
Tak jak myślałem.
Cyk i jesteś zdrów.
Nawet kogoś podpaliłem.
O, nice.
Wynik 0-1.
Okej. A teraz musimy wygrać dwa razy. <laughs> Oj, nie lubię tej mapy.
Mamy czterech tanków.
O, to wygramy.
<laughs>
To na 100% wygramy.
Mamy czterech tanków, Farę i Bastiona.
A nie mamy healera.
Trudno.
Healer jest bardzo ważnym dodatkiem do teamu.
Opuścić teren.
On mówi diva czy wiwat?
1. Druga.
Nie mam pojęcia. O nie, to jest ta mapa, nienawidzę.
No właśnie, nie lubię. <laughs>
Przecież na Farę jest idealna.
No, parę. Okej, mają pięściarza. Jak będzie tak mniej więcej 7 sekund do tego, do końca, to lecę na punkt, stawiam tarczę.
Ała.
Czyli teraz. Okej, potrzebuję pomocy na punkcie.
Próbuję, umieram. Jezu, ta Moira.
2, 1. Okej, nareszcie.
Jestem Genji, najgorzej.
Gdzie ta tarcza Orisa? Uciekam. Nie mam życia.
Przeklęta Sombra.
Uuu. Nie, zabił mnie hakiem. Miałem za mało zdrowia. Gdzie są wszyscy nasi? O, tu widzę ciebie i mnie na tym, na punkcie.
Sprawiedliwość nie wymierza się sama.
<laughs> Co ja w ogóle odwalałem tam?
No długo tam byłeś.
Jak na Genjiego strasznie, jeszcze patrząc, że Moira tam była.
Czy ktoś się właśnie wskrzesił?
Nie.
A to nasz team.
Jezu, jak się ktoś rozsypał.
O nie, ona ultuje. Mam 2 HP. No.
Nie masz HP.
Skąd ona już miała ultę? O, Sombrero, może być.
Zhakować można wszystko i wszystkich.
Akurat na tą mapę Sombra jest fajna.
Przyda mi się później.
Gdyż iż ponieważ tutaj jest dużo fajnych apteczek do hakowania.
Byłam tutaj cały czas.
O, po Moirze. Ale...
I dobrze. Byleby ją tylko nie wskrzesili. Dobra, gdzie tu była jeszcze apteczka?
O, Jezu, solo ultowała na mnie.
To zauważyłem.
Jeszcze była na power upie. Dosłownie w sekundę umarłem. <laughs> O, jestem żołnierzem.
No witam.
Baptist here.
No jest dobrze. Hakuję im te apteczki, ale... O nie, oni też mają Sombrę.
Ta Sombra jest od początku gry.
¿Qué tal?
Nie, zabiłem ją. To inna jakaś.
Od razu mi lepiej.
Chyba że mi się drugi raz trafi. O, jestem Bastionem.
Znacznik na miejscu.
Nie, nie damy rady.
Ola. Zajmuję cel. Przydałaby się pomoc.
A co ja bym dał za dobry hak?
Translokalizuję. Przyda mi się później.
No, biegnij.
Ola.
Dobić ją.
Czemu ona cały czas... O, nie żyje.
Jest. A, no nie zabili mnie.
Ale zabiła mnie niestety. Ale nie powiem, ten kto jest healerem u nas nieźle healował mnie.
No i co ty na to?
No i team kill.
Oho, jestem Lucio.
Dogrywka.
Nie. Kurde.
Porażka.
Szkoda. Dobra, ale to by były te dwa filmy na dziś. Znaczy filmy, mecze.
Mecze.
Najlepsze zagranie meczu.
To zobaczymy, kto miał najlepsze zagranie, co zrobił. I się będę żegnać.
O, to tu gdzie mnie zabił.
Jestem niepokonana.
A, ten solo ult?
<laughs> Tam jeszcze jeden Zenyatta był.
Nie, jeszcze jedno. Dwóch Zeniatów, no. Dobra. Masz fru. To dzięki za oglądanie i cześć. Proszę się pożegnać ładnie.
Adios. Było pożegnanie, adios.
A, no dobra, no to cześć.